A teraz pokażę Wam, że to naprawdę działa. Tutaj trochę nam wiatr dmucha, bo w garażu kręcimy. I to rozfukuje troszkę te trocinki, ale to naprawdę nie jest sprawa odkurzacza. Będzie trochę głośno, włączę go, ale zobaczycie, że działa. Oczywiście nikt tych trocin tak z kubki nie będzie wciągał. To się włącza do piły po prostu i, i wyciąga y, trociny z piły, nie? A teraz pokażę Wam, jak to tutaj w środku, że to do środka wciąga faktycznie, jak te, jak te trociny wirują tam. Odepnę to tylko. To mówię, to wcale nie trzeba mocno zatykać tego, tylko przyłożyć to sobie powietrze pod ciśnienie samo zrobi operację. I, o. I tutaj w środku teraz wyraźnie widać, o, nie wiem, czy to widać to jest teraz, że te trociny tak się układają w kubkę, tak, w, w, y, tutaj stąd zaczynają wlatywać i wirują i spadają na dno wtedy. Siła odśrodkowa je po prostu odrzuca na boki, uderzają o ścianki, hamują, zwalniają i spadają na dół pod wpływem yy, grawitacji. Teraz zamknę. No ja to tylko kładę, przymykam i, i tutaj sobie za, z takim zatykam po prostu, żeby jak ciągnę za rurę, żeby mi się nie podnosiło. Tu Wam pokażę w worku, że, że tu do worka nie wlatują żadne trociny, ewentualnie jakiś pyłek tylko, który by się przedostał, to po prostu, żeby nie zapylać sobie pomieszczenia. O, tutaj nie wiem, czy to będzie widać dobrze teraz. Po prostu tam jest, tam jest dosłownie pusto, sam jakiś tylko pył. Dobrze, dziękuję ślicznie.